Witam serdecznie, z tej strony ZarFund Polska, a przed nami kolejna promocja. Do zarobienia mamy piętnaście euro, czyli około sześćdziesiąt cztery złote, bez inwestycji i w bardzo prosty sposób. Otrzymujemy darmowe piętnaście euro w kilka minut pracy, a wszystko to dzięki aplikacji Luno. Na początek, jeżeli jesteś dzisiaj z nami po raz pierwszy, to subskrybuj kanał ZarFund Polska, subskrybuj i naciśnij dzwoneczek, dzięki temu będziesz na bieżąco. No i oczywiście zapisz się do naszego newslettera, żeby otrzymywać informacje, których nie ma na YouTube. A teraz wracamy do tematu. Firma jest jak najbardziej zaufana, działa już od dwa tysiące trzynastego roku w wielu krajach na całym świecie, a sama aplikacja Luno to aplikacja do kupowania i sprzedawania kryptowalut. Możemy tutaj kupić sobie bitcoina lub inne kryptowaluty i zapłacić w bardzo prosty sposób przelewem bankowym albo kartą debetową. Wszystko bardzo łatwe, proste i sprawne. I zaraz dokładnie pokażę, jak to działa, jak to wszystko działa. No i oczywiście przede wszystkim, co trzeba zrobić, żeby otrzymać darmowe piętnaście euro jeszcze dziś. Na początek oczywiście musimy założyć sobie konto. Konto jest oczywiście całkowicie darmowe. Możemy to zrobić na smartfonie, możemy pobrać sobie i zainstalować aplikację na Androida albo na iOS-a, ale możemy też zwyczajnie zarejestrować sobie konto na stronie internetowej, na komputerze i dzisiaj zrobimy to właśnie na komputerze. Bardzo ważne jest tutaj to, żeby skorzystać z linku polecającego, ponieważ bez linku polecającego promocja nie działa. Mój link, tak jak zawsze, znajdziesz w opisie, a zatem klikamy w ten link i znajdujemy się na stronie startowej. I tutaj zwróć uwagę, żeby mieć pewność, że dostaniesz swoje darmowe piętnaście euro, tutaj poniżej powinieneś zobaczyć taki napis Krzysztof has shared the invite code with you. I tutaj ma być właśnie taki kod sześć M H osiem trzy F. To jest bardzo ważne, bo bez tego nie dostaniesz bonusu. Jeśli wszystko się zgadza, to teraz klikamy tutaj Sign Up i teraz bardzo prosta rejestracja konta. Podajemy e-mail, ustalamy sobie hasło, zaznaczamy to okienko i klikamy Sign Up. Teraz musimy potwierdzić adres e-mail, otwieramy wiadomość, potwierdzamy, klikamy Continue, podajemy numer telefonu, Next. Teraz na ten numer telefonu otrzymujemy S M S z kodem weryfikacyjnym, wpisujemy tutaj ten kod i klikamy przycisk Set up Profile. I uzupełniamy formularz. Imię, nazwisko, data urodzenia.
Wybieramy kraj. A tutaj odpowiadamy na pytanie, do czego nam jest potrzebne konto Luno. I w zasadzie możemy tutaj wybrać cokolwiek. Ja sobie na przykład zostawię tak jak jest, investments, czyli inwestycje i idziemy dalej. Next. Teraz mamy podsumowanie. Warto dokładnie tutaj sprawdzić, czy wszystko się zgadza, ponieważ później nie będzie już możliwości edytowania i poprawiania tych informacji. Jeśli wszystko jest dobrze, to zaznaczamy tutaj w okienku i klikamy Confirm. I przechodzimy teraz do zakładki Profile. I tutaj mamy Settings, czyli ustawienia. Wchodzimy w to i tutaj przewijamy na sam dół i tutaj mamy opcję Verification, weryfikacja i robimy szybką weryfikację konta. Klikamy przycisk Let's Go i tutaj wysyłamy zdjęcie dokumentu. Możemy sobie wybrać albo dowód osobisty, albo prawo jazdy, albo paszport. Warto zwrócić uwagę, że w przypadku dowodu osobistego trzeba wysłać zdjęcie przedniej i tylnej strony dowodu. Ja akurat wysyłam prawo jazdy, więc wybieram Driving License i ładujemy plik. Plik ze zdjęciem nie może być większy niż osiem megabajtów i może być w formacie albo P N G, albo P D F, albo J P G. Ja mam takie zdjęcie już przygotowane i wysyłamy. I teraz jeszcze jedno zdjęcie, robimy sobie selfie i wysyłamy nasze selfie. Jak wiadomo, warto upewnić się, że zdjęcia są wyraźne i czytelne i nie mogą być rozmazane, tak jak tutaj widzimy na przykładzie. Upload file i gotowe. Teraz klikamy przycisk Submit i na koniec przechodzimy do zakładki Rewards i tutaj wpisujemy kod promocyjny sześć duże M duże H osiem trzy duże F. Wielkość liter też prawdopodobnie ma znaczenie. Wpisujemy ten kod, żeby upewnić się, że dostaniemy naszą promocję i zarobimy darmowe piętnaście euro. Teraz klikamy przycisk Apply Code i gotowe. I to wszystko na ten moment, co mamy do zrobienia. Teraz czekamy na zatwierdzenie i weryfikację naszego konta. Kiedy nasze konto zostanie zatwierdzone, otrzymamy taką wiadomość e-mail. Welcome to Luno. Czas oczekiwania na weryfikację jest różny. Ja czekałem kilka godzin, a dokładnie zrobiłem weryfikację jednego dnia wieczorem i na drugi dzień rano miałem już konto zatwierdzone i wysłałem zdjęcie prawa jazdy. Natomiast słyszałem też, że weryfikacja przy pomocy paszportu idzie bardzo szybko i sprawnie, ale nie testowałem tego. Natomiast oficjalnie weryfikacja K Y C ma zostać sprawdzona w terminie w czasie do czterdziestu ośmiu godzin. I teraz po pomyślnej weryfikacji możemy sobie teraz przejść do zakładki Profile Settings, weryfikacja i tutaj widzimy już Verified, czyli nasze konto zostało pozytywnie zweryfikowane. Tutaj jesteśmy proszeni jeszcze o przesłanie kolejnych dokumentów, ale tego już robić nie trzeba, nie musimy tego robić. Możemy teraz od razu przejść do zakładki Wallets. Tutaj mamy nasz portfel euro, Deposit i tutaj sobie możemy wybrać metodę płatności, Sofort, SEPA, przelew bankowy. Ja wybieram kartę debetową, zapłacę kartą, ponieważ tak będzie po prostu najszybciej. I w ciągu jednej minuty transakcja będzie zrealizowana, więc wybieram karta Visa. Musimy sobie zasilić konto na kwotę minimum piętnaście euro. Ja sobie wpłacę trochę więcej, na wszelki wypadek siedemnaście euro, siedemnaście euro, next, continue i zapłacimy teraz kartą debetową ze zwykłego polskiego złotówkowego konta bankowego. Numer karty, imię, nazwisko właściciela karty, data ważności karty, C V C, Pay, kod S M S, Confirm i gotowe. Możemy teraz przejść do zakładki Wallets i mamy już nasze siedemnaście euro na naszym portfelu. I teraz musimy dokonać zakupu bitcoina za kwotę minimum piętnaście euro, czyli ja kupię na wszelki wypadek bitcoina za te siedemnaście euro i wtedy otrzymujemy bonus. Darmowe piętnaście euro otrzymujemy za wykonanie tej prostej transakcji. Żeby to zrobić, wracamy do zakładki Wallets, wchodzimy do naszego portfela bitcoinowego, klikamy Buy, tutaj klikamy euro, wpisujemy, za jaką kwotę chcemy kupić bitcoina. Ja mam tutaj, jak wiadomo teraz, do dyspozycji siedemnaście euro, które wpłaciłem. Wybieramy max, czyli całe te siedemnaście euro wymieniamy na bitcoina. Next, confirm i gotowe. I w tym momencie zarobiliśmy okrągłe piętnaście euro. Zarobiliśmy piętnaście euro, czyli około sześćdziesiąt złotych. I możemy teraz sprawdzić nasze aktualne salda. I widzimy, że mamy już na naszym portfelu bitcoina, które kupiliśmy za nasze siedemnaście euro. I do tego otrzymaliśmy nagrodę. Otrzymaliśmy darmowego bitcoina o wartości piętnaście euro, czyli mam tutaj zero zero cztery osiem osiem bitcoina o łącznej wartości niecałe trzydzieści dwa euro. Mamy zero zero cztery osiem bitcoina. U Ciebie być może będzie to wyglądać trochę inaczej, bo to zależy od ceny samego bitcoina w danej chwili, a cena bitcoina czasem szybko się zmienia, więc może to wyglądać trochę inaczej, ale to nie ma znaczenia, ponieważ w przeliczeniu na złotówki, w przeliczeniu na euro zawsze to będzie B T C o wartości piętnaście euro i zawsze zarabiamy tutaj okrągłe piętnaście euro, bez względu na to, ile aktualnie kosztuje bitcoin. Czyli siedemnaście plus piętnaście, łącznie mamy prawie trzydzieści dwa euro. Kilka centów brakuje, ponieważ zapłaciliśmy prowizję za wykonanie tej transakcji, ale to już nie jest tak bardzo istotne. I co teraz? Teraz możesz ze swoimi pieniędzmi zrobić, możesz zrobić co chcesz. Możemy na przykład tego bitcoina od razu sprzedać i wypłacić sobie swoje pieniądze z powrotem na swoje konto, polskie konto bankowe. I teraz pokażę Ci, jak to zrobić. Wchodzimy do naszego portfela bitcoinowego, widzimy tutaj saldo naszego portfela, klikamy Sell, klikamy euro, podajemy, ile bitcoina chcemy sprzedać. Ja klikam Max, czyli wszystko chcę wymienić z powrotem na euro, Next i mamy podsumowanie. Tyle bitcoina sprzedajemy, taką prowizję zapłacimy za wykonanie tej transakcji i tyle euro ostatecznie otrzymamy. Klikamy Confirm i gotowe. I mamy już na naszym koncie trzydzieści jeden euro i możemy je sobie wypłacić na konto bankowe. Wchodzimy do naszego portfela, klikamy Withdraw, czyli wypłata i tutaj musimy podać dane naszego konta bankowego, na które chcemy wypłacić sobie pieniądze. Konto musi być Twoje, założone dokładnie na te same dane, które podałeś podczas rejestracji swojego konta Luno. Czyli podajemy imię i nazwisko właściciela konta bankowego. Tutaj podajemy I B A N. I B A N to jest po prostu numer konta bankowego poprzedzony literami P L, jeśli jest to polskie konto bankowe. Czyli na początku z dużych liter P L i numer Twojego konta, tak jak tutaj widzimy na przykładzie. I tutaj podajemy B I C. Jeśli nie wiesz, jaki jest kod SWIFT B I C Twojego banku, to z łatwością dowiesz się tego na infolinii albo na stronie internetowej Twojego banku. Next. I tutaj trzeba jeszcze raz potwierdzić, że Twoje konto bankowe jest Twoje i tylko Twoje, więc klikamy Yes. Teraz podajemy kwotę, jaką chcemy sobie wypłacić. Ja wypłacam wszystko. Next. Podsumowanie. Otrzymam trzydzieści jeden euro, czyli jeden euro wyparowało na wszystkie te prowizje i opłaty transakcyjne i do wypłaty pozostało nam trzydzieści jeden euro. Klikamy Confirm I gotowe. I to wszystko, co mamy do zrobienia. trzydzieści jeden euro właśnie płynie na nasze konto bankowe, czyli zarabiamy piętnaście euro minus jeden euro za te wszystkie prowizje, czyli zarabiamy czternaście euro na czysto. Wystarczy poświęcić dosłownie dziesięć czy piętnaście minut i zarabiamy za darmo około sześćdziesiąt złotych prosto na nasze konto bankowe. Tutaj mamy historię transakcji, widzimy już tutaj naszą wypłatę i to wszystko. Bardzo prosta i szybka promocja, warto korzystać, póki jest jeszcze aktualna, a kiedy już wypłacisz sobie swoje darmowe piętnaście euro, to wtedy możesz polecać tą promocję innym i zarabiać jeszcze więcej. Pokaż tą promocję rodzinie, pokaż znajomym, zaproś chociaż dziesięć osób, to takie proste. Zaproś dziesięć osób i już masz kolejne sto pięćdziesiąt euro, około sześćset złotych praktycznie za darmo. Dlatego zapraszam do korzystania i to wszystko na dzisiaj w temacie aplikacji Luno. Zapraszam do korzystania. Darmowe piętnaście euro, a przy okazji bardzo fajna aplikacja, dzięki której możemy łatwo i szybko kupować bitcoiny, sprzedawać bitcoiny, no i oczywiście inne kryptowaluty. A tymczasem subskrybuj kanał, naciśnij dzwonek. Jeśli się podobało, to łapa w górę. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.